Hej, z tej strony Baraba, witam was na moim kanale i zapraszam do drugiego odcinka z gry Assassin's Creed Mirage. Zakończyliśmy poprzedni odcinek, jak pamiętacie, na tym miejscu i od tego miejsca rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. I zapraszam na nowe przygody Basima. Nadal uczymy się mechaniki gry, nadal jesteśmy w samouczku. Serdecznie zapraszam do oglądania. Zanim zaczniemy, zostawcie łapę, suba, jakiś komentarz pod odcinkiem i rozpoczynamy dzisiejszy odcinek. Przypomnę, że to jest drugi odcinek naszej serii. Serdecznie zapraszam do oglądania dzisiejszego odcinka. Tutaj, jak widzicie, jesteśmy w tym samym miejscu, gdzie zakończyliśmy poprzedni odcinek, więc ja już nie przedłużam i ruszamy dalej. Jak pamiętacie, w poprzednim odcinku była z nami właśnie taka jedna kobieta.
You are on your own, Basim.
Aktualnie za nią podążamy. Zobaczymy, co my teraz będziemy musieli zrobić. Coś pewnie ukraść.
What was the final tally of what we received?
Albo coś wziąć od coś wziąć pewnie od żołnierzy.
16 crates, one chest, half a dozen satchels.
Tu macie, tu tak wyglądają żołnierze.
Only 3 crates remained last time I checked the ledger.
Mam nadzieję, że cała seria z tej gry na moim kanale wam się spodoba.
Give their handlers until tomorrow evening. If they don't show by then, we must assume they've forgotten about their wares. Open them up.
Mam nadzieję.
Keep whatever catches our eye.
Ja już się nie mogę doczekać, jak to dalej będzie w tym tytule po prostu.
Dump the rest. Wait here.
Gierka nawet naprawdę mi się podoba. Gierka na 100% mi się podoba. Tutaj możemy, tutaj mamy, tutaj nam pokazują, jak się ogłusza przeciwników. To jest stary, dobry asasyn. O, i tak o właśnie ogłuszamy przeciwników i możemy sobie spokojnie ruszyć dalej.
If I am seen, I will have to flee. Good thing I can outrun these sagging guards.
Teraz lecimy tutaj, tu jest po tej stronie jest kolejny tam gościu, którego możemy ogłuszyć. Dobra, więc go ogłuszmy, żeby nas oczywiście nikt nie chwycił. Ok, i teraz lećmy sobie tutaj wyżej. Mam nadzieję, że cała seria z tej gry na moim kanale wam się spodoba. Idźmy tutaj wyżej. Teraz możemy sobie użyć bodajże instynktu, raczej wzroku orła. Tak, wzroku orła. Tutaj widzicie, że widzimy już przez ścianę.
Są co niektórzy goście są teraz widoczni. Tutaj możemy sobie jednak przejść, tylko uwaga, bo tutaj nas będą atakować co niektórzy. Spokojnie musimy z nim powalczyć. A więc pierwsza taka walka, można powiedzieć wręcz na naszym odcinku. Dobra, czekajcie. Jeszcze coś mamy, czy nie mamy? Nic tutaj nie mamy. Okej. I lecimy sobie dalej. Tutaj możemy coś otworzyć, czy drzwi są zamknięte. Dostań się od innej strony. Musimy się dostać od innej strony. Czyli od której strony? Za moment powinniśmy się przekonać. Czyli od tej strony powinniśmy jakoś chyba się dostać. Tutaj damy radę, tu jest okno, tak? Okno. Dobra, tutaj nie. A jakbyśmy zeszli na dół, zupełnie, zupełnie na dół, to coś tu będzie, jak zejdziemy na dół. Czy jednak nie ktoś na nas zaatakował, ktoś na nas wykrył właśnie. Dobra, musimy z nim powalczyć w zasadzie. Dobra, powalczmy, a więc jeszcze my nie mamy jako takiej broni, jak widzicie. Ale jest gościu pokonany. To dobre jest dla nas. Teraz idziemy tutaj w tym kierunku, ale musimy uważać. Cały czas mamy mało, mało zdrowia. Tak się właśnie pokażę wam, jak się chowa do siana, właśnie tak. Teraz powinniśmy bodajże przejść sobie tutaj, ale powiem wam, że naprawdę gierka jest super zrobiona. Tu możemy sobie to wszystko pozabierać. Chyba raczej nas nikt o nic Basima nie posądzi. To i tak stało tak samo. Teraz pójdźmy w tą stronę, tak? Tutaj mamy jakąś drabinę i postarajmy się na tą drabinę wskoczyć.
Starajmy się na tą drabinę wskoczyć. Tu możemy te drzwi otworzyć. I zobaczymy, co tutaj się wydarzy, jak otworzymy te drzwi. Dobra, spokojnie. Co my musimy zrobić teraz? Musimy lecieć dalej po prostu. Zobaczymy, co tutaj nam się dalej, co my tutaj będziemy musieli dalej zrobić. Czyli tak, te drzwi już otworzyliśmy, czyli jest dobrze. Teraz powinniśmy albo wejść tutaj do góry, albo tutaj bokiem jakoś. Tutaj mamy schody, ale ja nie wiem, czy my tutaj drzwi otworzymy.
Locked. A minor delay.
Drzwi są zamknięte, tak? Trzeba znaleźć klucz. Właśnie, jak my tu mamy ten klucz odnaleźć? Czekajcie. Jak my mamy ten klucz właśnie odnaleźć? Żeby, czekajcie, to byśmy musieli, czekajcie, bo kamera jakaś taka dziwna jest. Wejdźmy sobie tutaj. I co teraz musimy zrobić? Ja tylko... To jest aktualny cel, który musimy wykonać. Jak dojdziemy tutaj, aktualny cel, który musimy wykonać, czyli musimy iść bardziej tam, tak? Ale tutaj, czekajcie, tutaj otworzymy to, ale jak my to możemy otworzyć? Chyba że tu zejdziemy tędy. Czekajcie, my tu zejdziemy tędy? Czy nie zejdziemy? Jesteśmy tak jakby w porcie teraz, tak? I co? I teraz możemy to jakoś, to możemy sobie zjeść, żeby nam zdrowie dodało. I teraz jak? To możemy sobie to wziąć. Ale jak my tu mamy tutaj... To co? To gdzie jest ten klucz? Tutaj jakiś jest klucz, czy nie ma? Żadnego klucza tutaj? Powinno coś tutaj być po tej stronie, nie? To jednak ktoś nas widzi. Dobra, powalczmy. Powalczmy z nim. Naprawdę, powalczmy z nim, chociaż wiem, że będzie ciężko. Ale powinniśmy sobie z nim poradzić. Ale trzeba uważać, bo zaraz przyjdą następni.
Dobra, i możemy zaraz wtedy przegrać. Jest, udało się go pokonać, tylko mamy mało zdrowia i to jest to najgorsze, że mamy mało zdrowia. W ostateczności udało się go pokonać. Spokojnie. Teraz popatrzmy, jak to będzie dalej. Jakbyśmy sobie tu weszli do tego pomieszczenia, dałoby radę po prostu tu wejść? Do tego pomieszczenia? Dało, ale co by tu nam to dało, jakbyśmy mieli tu wejść? Coś jest, czy nie ma nic? Nie, bo tu jest tylko schowanie się. Jak widzicie. Czyli my tutaj nie możemy być. Możemy wejść sobie jakoś tu. Ale jak my tu mamy wejść? Chyba że wbijemy się tu do góry. No i co to nam dało? Myśmy tu weszli. Tu potrzebujemy klucz. Zdobądź klucz, żeby otworzyć drzwi. Właśnie tam potrzebujemy iść, ale gdzie jest ten klucz? Więc jakbyśmy weszli po tej drabinie, bo tutaj po drabinie to raczej no nic nie będzie. Jak my możemy ten klucz odnaleźć? Dobra, no zobaczymy. Przegramy to przegramy. To będzie pierwsza porażka w dzisiejszym odcinku. Dobra, pierwsze pójdziemy tutaj zobaczyć. Coś tutaj się jakby kreowało. Czekajcie. Tutaj się obawiam, że zaraz możemy przegrać. Ale to najwyżej przegramy, to przegramy, ok. Są drzwi otwarte. Tutaj może być coś. Tu są jednak drzwi otwarte, tylko że tu jest i te drzwi musimy bodajże otworzyć. Tylko jak my mamy tu... A, ten gościu ma klucz. Tylko jakoś go musimy ogłuszyć, żeby on nas nie widział. Czekajcie, jakbym go tak jakoś zrobił, żeby go ogłuszyć. Dobra, może się uda. Weźmy.
Dobra, weźmy to. I otwórzmy te drzwi bodajże. Możemy sobie otworzyć to. I możemy lecieć po prostu dalej. Otwórzmy sobie to. I leć, aha, czyli otwórzmy sobie to. I lećmy dalej. Dzisiaj może być krótszy odcinek. Dobra, lećmy tutaj. Trzeba uważać, bo mamy mało zdrowia naprawdę. I teraz możemy otworzyć tamte drzwi bodajże. Wtedy zobaczymy, co tutaj się wydarzy.
There.
Okej.
That may be what I'm looking for.
Coś tutaj Basim znalazł. Możemy zebrać parę rzeczy.
I wonder what secrets this ledger holds.
Mam nadzieję, że Basim tutaj sekret znalazł.
Maybe I can get the old grouser Derwish to squeeze a hint out of our contact.
To jest najważniejsze, że nam się udało, bo Basim właśnie tutaj sekret znalazł. I teraz zobaczymy, co teraz nas będzie zaraz czekało. Idziemy teraz aktualnie, musimy podążyć. Pewnie teraz idziemy, no teraz Basim pójdzie zaraz do tej dziewczyny, to możemy pozbierać sobie parę tych rzeczy, które na pewno nam się prędzej czy później przydadzą, a zwłaszcza fajnie, no tak powiem wam, że dobrze jest zbierać na początku gry, ale powiem wam, że gierka naprawdę, naprawdę mi się podoba. Naprawdę gierka jest super, mam nadzieję, że wam również gra przypadnie do gustu. Tak jak mówię, ja bardzo lubię ten tytuł, ja w ogóle lubię całą serię Assassin's Creed'a. Także no, dzisiejszy odcinek może być taki trochę w miarę krótszy, bo nie mam zbytnio czasu, po prostu chciałem tak nagrać po prostu, żeby było jakaś, żeby była ciągłość. Dobra, lecimy dalej. Teraz lecimy sobie po której stronie tutaj lecimy, tak? Dobra. Szybko Basim. Lecimy sobie Tutaj. No i zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek, ale już od następnego na 100% już będzie naprawdę no taki nasz pełnowymiarowy odcinek, ale to już od następnego odcinka. Dobra, jeszcze to przelećmy, przejdźmy jak się da i zakończymy naprawdę ten dzisiejszy odcinek. Dobra, po tej stronie tutaj polećmy sobie po tej stronie. Dobra, wiecie co, zakończymy sobie ten dzisiejszy odcinek, a więc w następnym odcinku ruszymy dalej. Najważniejsze, że otworzyliśmy drzwi i z fabułą ruszyliśmy dalej. Zostawiajcie łapki w górę, subskrybujcie kanał. Na razie trzymajcie się i cześć do następnego odcinka. Hej, hej!